Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale TRADAJ. Dzisiaj w skrócie omówię spotkanie Słowenii z Polską. Ale zanim do tego zapraszam wszystkich do subskrybowania tego kanału oraz oceny tego filmu. Lecimy!
TRADAJ.
Ostatnio Polska grała towarzysko ze Słowenią w 2016 roku na Stadionie Miejskim we Wrocławiu. Padł wówczas wynik 1-1, a wcześniej przypominają mi się dwa mecze Polski ze Słowenią w ramach eliminacji do Mistrzostw Świata 2010. Wówczas trenerem był legendarny Leo Beenhakker. W jednym przegraliśmy 0-3 w Mariborze i był to ostatni mecz Leo Beenhakkera, po którym został zwolniony przez Grzegorza Latę, ówczesnego prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, chyba na łamach jakiegoś wywiadu telewizyjnego. A wcześniej padł remis również 1-1 i również we Wrocławiu, tylko że na stadionie przy Oporowskiej. Dziś sytuacja ma się nieco inaczej, ponieważ Polska jest liderem w grupie G, znajduje się na pierwszym miejscu z 12 punktami i bilansem 8-0. Słowenia na przedostatnim, piątym miejscu z 5 punktami na koncie i bilansem bramek 7-3. Warto wspomnieć, że na ławce w Słowenii siedzi Uroš Korun, czyli aktywny piłkarz Piasta Gliwice. Poza tym w samej Słowenii gra jeszcze dwóch piłkarzy, przynajmniej dwóch piłkarzy, którzy grali wcześniej w Ekstraklasie. Zagrał Roman Bezjak, który kiedyś grał w Jagiellonii Białystok, w sumie całkiem nie tak dawno. I Denis Popowicz, który grał jeszcze kilka lat temu w Wiśle Kraków. Polska w ostatnim meczu wygrała 4-0 z Izraelem, a Słowenia wygrała w Łotwie aż 5-0, także dobry wynik. Muszę przyznać, że tempo meczu od samego początku było szybkie i też na samym początku wydawało się, że będzie ten mecz brutalnym spotkaniem. Natomiast przez pierwsze 20 minut praktycznie nic się nie działo. Do 33 minuty i gola dla reprezentacji Słowenii po rzucie rożnym, do którego trafił Struna. Wydaje mi się, że tam była duża wina mimo wszystko Michała Pazdana, który nie upilnował wbiegającego zawodnika ze Słowenii. I tak naprawdę w pierwszej połowie działo się tylko tyle. Polska nie miała za dużo sytuacji. To była taka gra typu podchodzimy pod bramkę tak na 30 metrze i nie do końca wiemy, co mamy zrobić dalej, bo wydaje mi się, że Słowenia, a głównie środkowi obrońcy, bardzo zagęścili środek pola i nie pozwalali naszym piłkarzom wchodzić w pole karne, ani oddawać strzałów. Próbowali coś tam zdziałać skrzydłami, głównie Grosicki, ale te dośrodkowania były mega niecelne. Mi się nawet, powiem szczerze, przez moment chciało spać na tej pierwszej połowie, bo miałem wrażenie, jakbym oglądał Ekstraklasę. Nie wiem, może ja nie powinienem komentować tych spotkań tutaj na tym kanale, bo Taki potem poziom jest ekstraklasowy. Wszystko, jestem jak Midas. Tylko że jestem przeciwieństwem Midasa, bo wszystko co obejrzę, wygląda jak ekstraklasa, także może tego nie będę oglądał. Druga połowa już była trochę lepsza. Od początku Polacy mimo wszystko trochę śmielej grali, ale wydaje mi się, że zmiany powinny właśnie nastąpić po pierwszej połowie, jeszcze przed rozpoczęciem drugiej, w przerwie. Bo według mnie Krzysztof Piątek był zupełnie niewidoczny przez całą pierwszą połowę, w sumie aż do zmiany był cały niewidoczny. Ogólnie według mnie to środkowi obrońcy w Słowenii kompletnie zdetronizowali nasz atak. Nawet skrzydłami było nam ciężko się przedzierać. Jedynie ktoś tam próbował, i to jest kontrowersyjna opinia, że Krychowiak nawet całkiem dobrze zagrał. Może na to, co dostał tak naprawdę, na nasze możliwości tego dnia, to chyba był najbardziej widoczny i dużo się starał. A, jeszcze Mateusz Klich. To jest, powiem tak, zawodnik, który, on nie gra widowiskowo, ale robi taką tak zwaną czarną robotę. No, robi takie zagrania typu odbiory, celne wyprowadzania piłki. Mateusz Klich, dobre spotkanie. A co do drugiej bramki dla Słowenii, bardzo ładne podanie zewnętrzną częścią stopy. No i wydaje mi się, no Pazdan nie wytrzymał tego, po prostu jest wolniejszy, był wolniejszy od napastnika. Napastnik Słowenii minął Pazdana i w ułamek sekundy jakiś Pazdan znalazł się nagle 3 metry za nim. No i potem już nie udało mu się dobiec i w sumie z dość ostrego kąta strzelił tą bramkę ten napastnik. Też się dobrze zachował, trzeba mu przyznać. Jeszcze Jasiu Bednarek. Jasiu mógł strzelić chyba najładniejszego samobuja w tych eliminacjach, bo gdyby ta piłka wpadła Fabiańskiemu za kołnierz po tym rzucie wolnym, to było groźnie. A potem sytuacja tak naprawdę kuriozalna, nie wiem, ten kto widział, to wie. Bramka po podaniu Lewandowskiego strzelona przez Grosickiego, nieuznana. Jeszcze potem dziwna zmiana Błaszczykowski za Grosickiego. Nie wiem, o co chodzi, że Błaszczykowski wszedł na boisko, nic praktycznie nie dał. Jest to piłkarz, który no z całym szacunkiem dla jego wyczynów, no ale też nie jest już najmłodszy, to już jest piłkarz ekstraklasy, to też o czymś świadczy. Wydawało się, że Kownacki w momencie, gdy zmieni Piątka, który był kompletnie niewidoczny, coś pokaże, natomiast też Kownacki przez te kilkadziesiąt minut był niewidoczny chyba, mówię, tak jak mówiłem wcześniej, środkowi obrońcy Słowenii po prostu zdetronizowali atak Polski. Inna zmiana to za Klicha wszedł Bielik i Bielik bardzo ładnie. Tak w sytuacji w 80 minucie około miał strzał chyba najlepszy polski, najgroźniejszy w tym meczu. To była 80 minuta z minutami.
No dobrze, no ale wydaje mi się, no po prostu Polska przegrała to spotkanie sportowo. Nie był to blamaż, nie był to obciach. Szkoda tylko, że bilans bramkowy nam trochę uległ pogorszeniu, bo z 8-0 zrobiło się 8-2 i właśnie pierwsze bramki stracone Polaków na eliminacjach. Wszedł na boisko Popowicz, Uroš Korun siedział na ławce, Bezjak grał całe spotkanie chyba. No i plusy w Polsce, no wydaje mi się, że przede wszystkim Łukasz Fabiański, mimo tego, że stracił dwie bramki, ale jednak dobrze się zachował. Krystian Bielik bardzo dobrze zagrał, według mnie Klich dobrze zagrał. Krychowiak był fajnie widoczny. No i według mnie jeszcze Zieliński całkiem szybko ubiegł z piłką. Wyróżniał się, dużo chciał zdziałać, ale no jak nie idzie, to nie idzie. A jeśli chodzi o reprezentację Słowenii, to na pewno dwóch strzelców bramek w tym meczu oraz niewystawienie Urosza Koruna w środek obrony, bo gdyby Uroš Korun został wystawiony w środek obrony, znam tego zawodnika, wiem jak się zachowuje, często go obserwuję, no to Polska mogłaby strzelić jakąś bramkę na pewno. Polska następne spotkanie gra w poniedziałek z Austrią. Słowenia nie wiem z kim gra. Dziękuję bardzo Wam za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Pierdolę głupoty.